Witam wszystkich w kolejnym odcinku Dowbusz Property. Dla tych, którzy oglądają nas pierwszy raz, jest to kanał, w którym pokazujemy Wam, jak inwestujemy, jak tworzymy biznesy. Najczęściej są to odcinki, gdzie działamy na naszym terenie w Wielkiej Brytanii, ale również podróżujemy po świecie. Dzisiaj jesteśmy, słuchajcie, w Irlandii, Dublin. Słuchajcie, jeżeli się rozejrzycie dookoła, wszędzie stoją żurawie. Cały Dublin się buduje, ceny nieruchomości szybują do nieba. Czemu tak się dzieje? Dzieje się tak, ponieważ Irlandia ma stabilne prawo i niskie podatki. Podatki są tutaj na poziomie dwunastu i pół procent, tak? Dzięki temu ten kraj ściąga duży biznes, jak i również mały, tak? Co to powoduje? Powoduje to, że przyjeżdżają tutaj z całego świata wykwalifikowane osoby, które również gdzieś muszą mieszkać, tak? Powoduje to wzrost cen. Państwo stwierdziło, że zacznie z tym walczyć, tak? Regulują ceny, e, czego nie pochwalam. Takie były pomysły w Nowym Jorku. Spowodowało to to, że niektóre wieżowce stoją puste, są opustoszałe, bo właścicielom przestało się po prostu opłacać wynajmować, tak? E, remontować, bo państwo sobie wymyśliło, że taka cena jest właściwa, według państwa, według prywatnych właścicieli nie była, tak? I po prostu nieruchomości stoją puste. Tutaj, słuchajcie, e, niektóre pomysły są właśnie moim zdaniem nierozsądne, regulują te ceny zamiast zostawić wolny rynek samemu sobie.
Jeżeli ceny będą szybowały za mocno do góry, w pewnym momencie zacznie się więcej deweloperów budować dookoła tego miasta, tak? Powstaną nowe linie, nowe połączenia, więc nie trzeba wcale e, ingerować w to poprzez państwo, więc nie wszystko jest tu idealnie. Skarżą się na to również właściciele nieruchomości, że są mocno regulowani przez państwo, co nie zmienia faktu, że i tak ceny i wartość tych domów szybują mocno do góry, tak? Więc może to być świetny rynek do robienia choćby flipów, tak? Gdzie nie pójdziemy, są te żurawie, tak? Budują się biurowce, budują się wieżowce, budują się apartamenty. Więc jedna złota reguła, dajmy ludziom wolną rękę, dajmy im ich pieniądze, a reszta potoczy się świetnie sama. Więc dla tych, którzy oglądają nas pierwszy raz, słuchajcie, zapraszam Was również do obejrzenia innych odcinków, gdzie pokazujemy, jak inwestują, jak inwestują nasi rodacy, czemu tak się dzieje, że jesteśmy znowu gdzieś w innym kraju i nasi rodacy sobie świetnie radzą, dlatego że wyjechali z kraju, gdzie nie było tyle możliwości, co na zachodzie. Zachód miał to do siebie, że ludzie żyli tu na znacznie wyższym poziomie i powstało, powstało społeczeństwo konsumenckie, tak? Społeczeństwo, które nie oszczędza, nie ma oszczędności, a jeżeli nie mamy oszczędności, to nie ma z czego inwestować, nie ma z czego budować biznes, nie ma z czego inwestować choćby w nieruchomości, tak? Więc złotą zasadą jest, słuchajcie, to, by odkładać i reinwestować nasze nadwyżki. Trzy zasady: people, process, product, tak? Czyli ludzie, najważniejsze są ludzie, a nie numerki. Proces, który potrzebujemy do stworzenia danego produktu bądź usługi, musi być jak najlepiej zautomatyzowany i produkt, to co musimy dostarczyć ludziom. Kolejne trzy P to jest tak, pożytecz-, pożyteczne, praktyczne i przyjemne. To są moje trzy P, e, które również łączymy, czyli jak nas zapraszają, z chęcią jeździmy również po innych krajach, e, dajemy wykłady. Teraz miałem wykład dla Polonii na temat inwestowania oraz biznesu. Fajnie, że zaczyna się Polonia łączyć również w tym kraju. Najprawdopodobniej tak samo jak i u nas, tak samo jak i w Norwegii i w Szwecji, zaczną coraz liczniej się tutaj spotykać i tworzyć świetne biznesy, tak jak Polacy tak naprawdę w całym, w ca- na całym świecie. Więc y, również skupiamy się na przyjemności. W drugiej części tego filmu pokażemy Wam Marzenę Zawadzką, jak inwestuje tutaj na, w apartamenty, w najem krótkoterminowy. Ale zanim do tego dojdziemy, zapraszam Was na pierwszą część, troszeczkę pozwiedzamy i popowiadamy Wam o lokalnych biznesach. Więc widzimy się dalej.
Słuchajcie, jesteśmy przy siedzibie Facebooka. E, miejsce, które tak naprawdę powstało po takich e, stronach jak Fotka, jak Grononet, jak MySpace. Była również Nasza Klasa. Dwa lata później, tak, powstał Facebook i wyprzedził ich wszystkich. Facebook ze swoją działalnością wystartował w lutym dwa tysiące czwartego roku na Uniwersytecie Harvarda w U S A z początkowym przeznaczeniem dla uczniów szkół średnich oraz studentów uniwersytetów. Już w dwa tysiące ósmym roku założyciel Mark Zuckerberg został najmłodszym miliarderem świata, a dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku Facebook zaczął być rentowny, gdy działalność nie przyniosła więcej strat i mogła sama siebie finansować. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku akcje Facebooka osiągnęły wartość prawie dwustu dolarów za sztukę, a Mark Zuckerberg według rankingów został piątą najbogatszą osobą na świecie. Dochód Facebooka w dwa tysiące dziewiętnastym roku był już bliski siedemdziesięciu jeden miliardów dolarów przy zatrudnieniu około czterdziestu pięciu tysięcy pracowników. Czym się cechował Facebook? Słuchajcie, to jest high-tech w tym przypadku, tak jak wielu tak naprawdę, mocno jest stawiane na ludzi. Na ludzi, którzy współpracują, którzy budują, którzy rozwijają tą firmę. Słuchajcie, pracownicy Facebooka są, e, okrywani specjalną troską, tak, bo mają się skupiać nie na produkcji, jak przykładowo w fabryce, czy, e, w ceglarni, wypalając cegły, gdzie trzeba po prostu robić akord, tylko oni tutaj mają się skupiać nad kreatywnością, tak? E, mają cały tryb pracy w tym kierunku ustawiony, żeby rozwijać firmę, żeby firma szła cały czas do przodu. Wiele, słuchajcie, z tej konkurencji, która robiła tak naprawdę podobne rzeczy jak Facebook, nie przetrwała bądź nie osiągnęła takiego spektakularnego sukcesu. Więc, e, pamiętajmy o tych trzech zasadach. Zawsze będę wam powtarzał. People, process, produkt, tak? Tutaj było mocno nastawione na ludzi. Ludzie to nie numerki. Efekty widać. Facebook jest znany na całym świecie. Dalej zwiedzamy, słuchajcie, jesteśmy przy najstarszym grobowcu, jaki zbudowała ludzkość. Ma on już pięć tysięcy dwieście lat, czyli był budowany trzy tysiące dwieście lat przed naszą erą. Słuchajcie, nie tylko you can do it, ale how to do it. Już wtedy ludzie wiedzieli, jak zrobić taką konstrukcję.
Skierowana jest wejściem do słońca. Słońce tam wpada w najkrótszy dzień w roku i oświetla e, być może ołtarz. Tak? Nie do końca każdy wie, e, co ta konstrukcja e, mieści. E, są różne legendy na jej temat, co nie zmienia faktu, że człowiek od zarania dziejów potrafił tworzyć wielkie dzieła. Słuchajcie, jesteśmy na szczycie fabryki oraz Muzeum Guinnessa. Jest to browar, z którego słynie między innymi Irlandia.
czterdzieści pięć funtów. Właśnie tyle wyniosła roczna dzierżawa nieużywanego browaru Saint James Gate, który w tysiąc siedemset pięćdziesiątym dziewiątym roku podpisał Arthur Guinness na okres dziewięciu tysięcy lat. Obecnie jest to najpopularniejsze piwo w Irlandii, a po ponad dwustu pięćdziesięciu latach swojej działalności klienci na całym świecie wypijają około dziesięć milionów kufli tego trunku każdego dnia. Właśnie stąd wywodzi się słynna Księga Rekordów Guinnessa, która została założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. A ponad dwie dekady temu Guinness połączył się z Grand Metropolitan, tworząc jedną z największych kompanii piwowarskich na świecie pod nazwą Diageo, która w dwa tysiące osiemnastym roku odnotowała zysk na poziomie trzech miliardów angielskich pesos. Sprawdzam, czy słuchajcie, oczywiście, że funtów.
Trzy ważne punkty na sukces w biznesie. Pamiętajcie o people, process, product. People, czyli ludzie. Są to osoby, które z nami współpracują. Nasi czempioni, nasi pracownicy, nasi wspólnicy. Bez nich nie będzie żadnego biznesu, który odnosi sukces. Proces, który trzeba stworzyć, żeby zautomatyzować, żeby ponosić jak najniższe koszty i dawać jak najlepszy produkt też, tak? Czyli zanim to piwo trafia do tego pokala, musi przejść całą drogę od zebrania produktów po ich przetworzenie, a następnie dystrybucję i dostarczenie ją do klienta. I później, na samym końcu, słuchajcie, jest produkt, czyli coś, co potrzebuje człowiek. Produkt, który jest potrzebny drugiemu człowiekowi. Nie możecie podchodzić do tematu w ten sposób, że wymyślacie usługę czy produkt i żądacie, żeby ktoś tego potrzebował. Musicie robić to, czego potrzebuje rynek, to, co jest, na co jest popyt. Wtedy będziecie odnosić sukces. Zdrówko! Siedziba Google, po polsku nazywany Google.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Google został założony przez dwóch doktorantów. Pierwsze załamanie rynków dotcom wyszedł obronną ręką, przetrwał je, a dzięki wsparciu inwestorów mógł się dalej rozwijać. W roku dwa tysiące czwartym spółka weszła na amerykańską giełdę, co dodało jej znacznych skrzydeł i przyspieszyło jej ekspansję. Wchłonęła wiele marek oraz serwisów, zwiększając w tym, w ten sposób swoje zyski oraz obroty. W dwa tysiące siódmym roku przychód sięgał już rzędu dziesięciu miliardów dolarów, a czysty zysk wyniósł trzy miliardy. W całym dwa tysiące osiemnastym roku przychód Google stanął już na poziomie stu trzydziestu sześciu miliardów dolarów, a czysty zysk netto wynosił trzydzieści miliardów dolarów. Google nadal się rozwija, poszerza swoje wpływy na globalnym rynku dot com. I przy okazji zatrudniając około sto tysięcy pracowników.
Słuchajcie, ta firma wykupuje tutaj całą praktycznie ulicę, nawet wystosunkowali wniosek do miasta, by zmienić nazwę ulicy na Google Street. Produkt, tak? Nie wiem, czy wiecie, ale Google jest twórcą wielu produktów takich jak YouTube, takich jak przeglądarka Chrome, która na dzień dzisiejszy wygrywa konkurencję z Internet Explorer, przeglądarką z Microsoftu. Mamy również produkty typu maile, czyli nasz Gmail. Sam YouTube, zobaczcie na, e, na jaką skalę działa dzisiaj na świecie, ile Google zarabia tylko na YouTubie, na reklamach, e, na sponsoringu. Jest to tak naprawdę gigantyczny rynek. No nie zapominajmy również o Google Maps, tak? Czyli produkty. Produkty są to rzeczy, na których skupia się ta firma dostarczania produktów takich, które mogą ułatwiać życie ludziom, tak? Wyobraźcie sobie, że wiele osób mówi, że postęp jest czymś złym, tak? Że powinniśmy, niektórzy nawet są tak skrajni, że mówią, że powinniśmy wrócić do wymiany barterowej, tak? Tak naprawdę postęp i rozwój cywilizacji jest czymś dobrym dla człowieka, bo powoduje to to, że już nie jesteśmy w polu po szesnaście godzin dziennie po to tylko, żeby wyżywić rodzinę od poniedziałku do niedzieli, a czas pracy, który jest potrzebny, by zaspokoić swoje podstawowe potrzeby, z każdą dekadą się zmniejsza, tak? Co to oznacza? To oznacza, że musimy coraz mniej pracować, żeby mieć to samo, co nasi przodkowie, tak? Więc nie narzekajmy, nie, nie marudźmy, bo jeszcze W czasach ery przemysłowej, kiedy ludzie mówili, że są to czasy dla nich wtedy prosperity, tak? Bo już starczało ich na to, żeby wyżywić rodzinę, żeby kupić pierwsze samochody, tak? To był też postęp dla nich, wyjście z kolejnej epoki. My jesteśmy w epoce cyfryzacji, automatyzacji i również powinniśmy to doceniać i wykorzystywać, tak? Czy dzisiaj sobie wyobrażacie, że jedziecie przez miasto z wielką papierową mapą, zamiast y, wyciągacie telefon, łączycie się z internetem, wchodzicie na Google Map, klikniecie jedź do, idź do i już znacie całą, całą ścieżkę, tak? Czyli wiele produktów, które nam ułatwia życie, maile, tak? Internet. Wyobraźcie sobie, że każda wasza korespondencja jest dalej robiona przez pocztę, tak? Czyli po prostu odpisujecie list, czekacie parę dni, coś, ten list wraca z odpowiedzią, potem wy kolejną e, odpowiedź odpisujecie, tak? To wszystko powoduje, że mamy oszczędność czasu, a czas to jest złoto dwudziestego pierwszego wieku. Wygooglujcie, gdzie jestem. Zdrówko!
Nieprawda, pieprzy głupoty, ludzie chcą socjalizmu, więc nie dostarczajcie ludziom socjalizmu.